What are
Czym tak naprawdę są emocje?
really? Well, we know that the body itself is an energy field.
Wiemy, że ciało samo w sobie jest polem magnetycznym.
In fact, we know that everything in the universe is really ultimately energy, thanks to the work of people like Albert Einstein.
W rzeczywistości wiemy, że wszystko we wszechświecie jest tak naprawdę energią, dzięki pracy takich ludzi jak Albert Einstein.
If you could take your hand and focus on that hand with a big microscope,
Gdybyś mógł wziąć swoją dłoń i skupić się na niej za pomocą dużego mikroskopu,
if you were to zoom in about 100 million power magnification, you might be looking face to face with a single individual atom.
gdybyś powiększył ją 100 milionów razy, mógłbyś zobaczyć pojedynczy atom.
And if you were to look inside that atom, you'd see that there's really nothing in there except empty space and some little infinitesimally tiny energies that are zipping around at the speed of light.
Gdybyś zajrzał do wnętrza atomu, zobaczyłbyś, że tak naprawdę nie ma tam nic poza pustą przestrzenią i kilkoma małymi, nieskończenie małymi energiami, które mkną z prędkością światła.
And that is still your hand.
I to jest nadal twoja ręka.
That is what we are.
To jest to, czym jesteśmy.
We are beings of pure energy.
Jesteśmy istotami czystej energii.
And we know that thought is an energy.
A wiemy, że myśl jest energią.
Think about this. Have you ever sat in the back of a boring meeting and you're staring fixated on the back of someone's head a number of rows up?
Pomyśl o tym. Czy kiedykolwiek siedziałeś na nudnym spotkaniu i wpatrywałeś się w tył czyjejś głowy kilka rzędów niżej?
If you continue to stare at the back of their head, what will happen?
Jeśli nadal będziesz wpatrywał się w tył ich głowy, co się stanie?
Most people have had this experience.
Większość ludzi ma za sobą takie doświadczenie.
After a minute or so, that person will turn around and look right into your eyes.
Po minucie lub dłużej ta osoba odwróci się i spojrzy ci prosto w oczy.
How do they know that you're looking at them?
Skąd wiedzą, że na nich patrzysz? Dobre pytanie.
Good question. So thought is energy.
Myśl jest energią.
We like to think that the thoughts that we think stay inside of our heads, but I believe that those thoughts are energy and that they radiate out from us.
Lubimy myśleć, że myśli, które myślimy, pozostają wewnątrz naszych głów, ale wierzę, że te myśli są energią i że promieniują od nas.
And that's how sometimes you can tell what other people are thinking.
I tak czasami można powiedzieć, co inni ludzie myślą.
We know that emotions are also energy.
Wiemy, że emocje są również energią.
And it appears that each emotion has its own specific frequency of vibration.
I okazuje się, że każda emocja ma swoją własną, specyficzną częstotliwość wibracji.
So that if you're feeling an emotion of anger, you're feeling a different frequency, a different energy than if you were feeling an emotion of sadness.
Więc jeśli odczuwasz emocję gniewu, odczuwasz inną częstotliwość, inne energię, niż gdybyś odczuwał emocję smutku.
And grief is different than that, and shame is different than that.
Smutek jest inny, wstyd jest inny.
So all emotions have their own specific vibrational frequency.
Wszystkie emocje mają swoją własną, specyficzną częstotliwość wibracji.
Let's take a look for a moment at some Kirlian photographs.
Przyjrzyjmy się przez chwilę kilku fotografiom kirlianowskim.
Now, Kirlian photography was developed back in 1939 in the Ukraine by a man named Semyon Kirlian.
Fotografia kirlianowska została opracowana w 1939 roku na Ukrainie przez Siemiona Kirliana.
If we look at this picture on the right side, we can see a Kirlian photograph of the fingertips of a living human being.
Jeśli spojrzymy na to zdjęcie po prawej stronie, możemy zobaczyć kirlianowskie zdjęcie opuszków palców żywej istoty ludzkiej.
Now, Kirlian photography is not done with any kind of light at all.
Obecnie fotografia kirlianowska nie jest wykonywana przy użyciu żadnego rodzaju światła, ale zamiast tego przy polu energetycznym żywych istot.
Instead, what it seems to record is the energy field of living things. This has been studied extensively in Russia and other countries.
Zostało to obszernie zbadane w Rosji i innych krajach.
The fingers of healers will exhibit a more powerful, more intense energy field.
Palce uzdrowicieli będą wykazywać bardziej potężne i intensywne pole energetyczne.
But my favorite Kirlian photograph of all is the one on the left, where scientists took a leaf from a tree.
Ale moim ulubionym zdjęciem kirlianowskim jest to po lewej, gdzie naukowcy wzięli liść z drzewa,
They cut the leaf in half, threw the top half of the leaf away, and made a Kirlian photograph of the remaining bottom half of the leaf.
przecięli je na pół, wyrzucili górną połowę liścia i zrobili zdjęcie kirlianowskie pozostałej części liścia.
And yet, this Kirlian photograph shows the ghost image of the missing top half of that leaf.
To zdjęcie kirlianowskie pokazuje widmowy obraz brakującej górnej połowy liścia.
And if you look at this closely, it almost looks like lightning coming down.
Jeśli przyjrzeć się temu z bliska, wygląda to prawie jak błyskawica.
You may have read stories about people who die, who leave their body, and suddenly they find themselves looking down on their body in the hospital room or at the site of their car accident.
Być może czytaliście historie o ludziach, którzy umierają, którzy opuszczają swoje ciało i nagle patrzą z góry na swoje ciało w sali szpitalnej lub widok swojego wypadku samochodowego. To bardzo interesujące.
Very interesting. If you've ever been to a funeral and you look in the casket and you see the person lying there, it's obvious that something has gone out of them, something has changed.
Jeśli kiedykolwiek byłeś na pogrzebie i zajrzałeś do trumny, widziałeś leżącą tam osobę. To oczywiste jest, że coś z niej uleciało, coś się zmieniło.
It's believed people, animals lose a certain amount of weight at the moment of death.
Uważa się, że ludzie i zwierzęta tracą pewną ilość wagi w momencie śmierci. Dla ludzi mówi się, że jest to 21 gramów.
For human beings, they say it's 21 grams. For birds and other animals, it's lighter, much lighter, depending on the size of the animal.
Dla ptaków i innych zwierząt jest to lżejsze w zależności od wielkości zwierzęcia.
What's going on there?
Co tam się dzieje?
Why is that happening? Well, I believe that's because that inner essence, that intelligence that makes us who we are, leaves the body at that point, but it lives on.
Dlaczego tak jest? To dlatego, że ta wewnętrzna esencja, ta inteligencja, która czyni nas tym, kim jesteśmy, opuszcza ciało, ale żyje dalej. I to właśnie w tej sferze energetycznej, w tym ciele energetycznym, znajduje się nasz bagaż emocjonalny.
And it is in that energetic realm, in that energy body, where our emotional baggage actually resides.
Zapisz się bezpłatnie na wykład online z Bradleyem Nelsonem. Younity Poland.